Dzień dobry na kanale Empiriala. Dzisiejszy film miał być o czymś innym, o sprawach duchowych, ale jestem, <laughs> ponieważ ja jestem kinomaniakiem, więc ciągle oglądam jakieś filmy, a teraz mam strasznego chysia na punkcie chińskich seriali. I właśnie o tym serialu dzisiaj chciałam porozmawiać, to znaczy nie o całym serialu, ja dam oczywiście link w opisie do tego serialu. On się nazywa Sealed with Kiss. To jest angielski tytuł, oczywiście chińskiego tytułu nie powtórzę. Ja od razu powiem, że ten film jest chiński, to jest serial chiński i ma tłumaczenie angielskie, więc jeżeli ktoś zna angielski, to sobie obejrzy, jeżeli ktoś nie zna angielskiego, to można włączyć takiego tłumacza na polski i może się uda obejrzeć też, żeby zrozumieć, bo tam rzeczywiście no, jest potrzebne tłumaczenie, nie zrozumiemy po prostu, co się dzieje. I jestem strasznie poruszona tym filmem, ale ja już wcześniej myślałam o takich rzeczach i chciałam porozmawiać o relacjach między ludźmi, bo <clears throat> to jest tak, że niesamowite jest to, że my na przykład potrafimy powiedzieć bez problemu, wypadają nam takie słowa typu kurwa mać, nienawidzę cię, spieprza i tak dalej. Natomiast nie potrafimy, no nie mówię ja, ale <laughs> mówię, są tacy ludzie, nie potrafią powiedzieć kocham cię, lubię cię, zależy mi na tobie, przepraszam, nie odchodź, wybacz mi. Więc jest to dla mnie niesamowite, że my potrafimy kląć, my potrafimy mówić tak obrzydliwe rzeczy, a nie potrafimy właśnie powiedzieć takich czułych rzeczy, takich, że pięknie dziś wyglądasz, albo że ale wspaniale, nie wiem, zrobiłeś to. I to jest właśnie niesamowite i w tym filmie to bardzo widać właśnie. I co chcę powiedzieć, że żebyśmy zaczęli to robić, jeżeli nie potrafimy, bo nas coś blokuje, po prostu nie potrafimy, przez gardło nam to nie przychodzi, no to znaczy, że mamy zablokowane emocje, to znaczy, że no nie wiem, dlaczego niektórzy ludzie boją się powiedzieć, na przykład, że kogoś kochają, tylko Jakby myślą, że dana osoba się sama domyśli. No nikt się <laughs> sam nie domyśli, nikt nie siedzi w czyjejś głowie. Ja jestem bardzo spostrzegawcza, ja też energetycznie wyczuwam ludzi, jestem bardzo empatyczna, więc ja widzę, że coś jest nie tak, ja od razu czuję. Oczywiście nie wiem na 100%, co się wydarzyło, ale wiem, że jest coś nie halo. Natomiast mnóstwo ludzi nie ma tej empatii, nie widzi tych rzeczy, nie jest spostrzegawczych. Jeżeli oni tylko myślą o własnych sprawach, jak to mówię, o własnym końcu swojego nosa, no to takie osoby <laughs> no nie spostrzegą nic, nie zauważą nic, więc trzeba dlatego mówić. Ta komunikacja w związkach, w relacjach, mówię już o takich bliskich relacjach, czyli właśnie małżeństwo, rodzice, dzieci, długo już w jakiejś pracy jesteśmy, więc nasz szef to jest po prostu już taka głębsza relacja, no to o takich relacjach mówię, nasi przyjaciele. I to jest dla mnie niesamowite, bo ten film mnie bardzo dużo nauczył, bardzo dużo. Tam gra no, fantastyczny aktor, którego uwielbiam, Hawick Lau, to jest aktor z Hongkongu. Więc przypominam, że Hongkong jest chiński i zawsze był chiński, za wyjątkiem kiedy była okupacja brytyjska, ale tak naprawdę niesamowite jest to, że on to tak świetnie pokazał, ten wachlarz uczuć, że to była aż przyjemność oglądać. Po prostu bez niego tego filmu by nie było. On po prostu udźwignął tą rolę. Bardzo ciężka rola i od razu mówię, że to nie jest serial dla taki lekki, przyjemny, zabawowy. Nie, nie, nie. Więc musicie się przygotować. To jest tak naprawdę serial o wielkiej, nieszczęśliwej miłości, takiej toksycznej miłości i toksycznych relacjach też w rodzinie. Ale są tam też elementy takie śmieszne. To nie jest tak, że po prostu non-stop jest strasznie. Ale to jest bardzo mądry serial, bardzo mądry scenariusz ktoś napisał. Ja myślę, że ten scenariusz jest na pewno oparty na jakichś faktach, bo to jest mądre, naprawdę bardzo życiowe. I zobaczycie, jaka jest różnica pomiędzy tymi właśnie serialami chińskimi a głupawymi serialami amerykańskimi. To jest i też tam jest inna tradycja, inna mentalność też. No. Ale chcę powiedzieć tutaj właśnie, zachęcić te wszystkie osoby, które no właśnie staje im w gardle, że lubię cię albo podobasz mi się, nie wiem, koleżanka w pracy czy sąsiadka, żeby mówić. <laughs> Żeby mówić. Ja wiem, że jest taka obawa, szczególnie w związkach taka obawa, Co będzie, jak ta osoba mnie odrzuci? Co będzie, jeżeli będę śmieszny? Co będzie, jeżeli dana osoba dowie się mojego największego, okropnego sekretu? Bo bywa tak, że ktoś, nie wiem, no, przebiera się w damskie ciuchy, albo był w więzieniu, albo krótko, ale był, albo, nie wiem, pobił kogoś, albo ośmieszył się publicznie, tak? Zrobił, nie wiem, zrobił film, czy zrobił obraz, którego się wszyscy śmiali, więc są takie rzeczy, które nam się wydaje, że nas stawiają w innym świetle, w złym świetle i my się boimy powiedzieć danej osobie o tym. Na przykład zakochaliśmy się, zależy nam na tej osobie, więc nie potrafimy powiedzieć o tym, a naprawdę czasami warto powiedzieć prawdę na dzień dobry, bo też w tym serialu widać to wyraźnie, że jeżeli my bardzo długo kogoś okłamujemy, i tak ta prawda wyjdzie na wierzch. Uwierzcie mi, w moim <laughs> życiu też tak było. Prawda zawsze wyjdzie na jaw i to w najmniej odpowiednim momencie, czyli właśnie środek konferencji prasowej albo po prostu właśnie dziecko ma nam się urodzić. No wiecie, takie wydarzenia epokowe, podpisujemy kontrakt i w tym momencie właśnie ta prawda, której nie chcieliśmy ujawnić, wychodzi na jaw i są straszne wtedy już. No jest Armagedon, tak? Są perturbacje i po prostu to senewrati. Dlatego no wiadomo, że czasami jest taka... Ja też nie jestem za tym, żeby ujawniać wszystko ze swojego życia, ze swojej przeszłości. Wszystko, wszystko, każdemu. Tak nie jest. Ale są pewne rzeczy, które powinniśmy zachować dla siebie. To nie dlatego, że one są brzydkie czy jakby śmieszne, tylko dlatego, że to jest przeszłość, że tego już nie ma. Jeżeli my tego nie powtarzamy, no to jest okej, nie? Natomiast jednak no, nie kłamać, czyli jeżeli nie możemy powiedzieć prawdy, to omijajmy albo powiedzmy, że powiemy kiedy indziej tej osobie. Bo jeżeli ta osoba i tak się dowie od kogoś innego, no to będzie, mówię, no będzie strasznie, tak? Dużo gorzej niż gdybyśmy sami coś powiedzieli. Ale czasami my się boimy też powiedzieć o takich rzeczach, które wcale nie są straszne. Nam się wydają straszne. Nie wiem, że nie zdaliśmy jakiegoś egzaminu, nie mamy studiów albo nie wiem... <laughs> No rozumiecie, takie rzeczy, które w naszym pojęciu nas stawiają w złym świetle, a które dla tej osoby wcale nie są jakieś okropne. I nie stracimy tej osoby, czy nie stracimy dobrej opinii w pracy na przykład.
I chcę zachęcić właśnie szczególnie, żeby okazywać te uczucia, żeby właśnie te słowa, które w gniewie chcę powiedzieć, typu właśnie spierdalaj, <laughs> no i wie, że ktoś wszystko robi źle, no to żeby właśnie się powstrzymać przed takimi słowami, które nam tak łatwo wychodzą z ust, a właśnie starać się mówić takie słowa ładne, że super ten obiad zrobiłaś, albo że no super kochanie dzisiaj, nie wiem, odkurzyłeś mieszkanie, no rozumiecie takie rzeczy, bo naprawdę to wraca i te uczucia, które ktoś nam okazuje, a przytulanie, Boże, przytulanie. Naprawdę w tym serialu też było widać, że tak brakuje przytulania i naprawdę zachęcam Was do przytulania. To jest super, naprawdę to nie musi być erotyczne od razu i można się przytulić i to jest coś fantastycznego i to czasem łagodzi wszystko i jakby nie wiemy, co powiedzieć, to możemy kogoś przytulić albo wziąć za rękę i potrzymać za rękę, posiedzieć z tą osobą, jeżeli naprawdę nie wiemy, co zrobić, bo też są takie <laughs> sytuacje, ja też czasami nie wiedziałam, co zrobić, co powiedzieć, no to po prostu siedziałam z tą osobą, trzymałam tą osobę za rękę i jakoś, że ta osoba jakby wiedziała, że ktoś jest, że ktoś jakby ten ból z tą osobą dzieli, dzieli i że nie jest ta osoba sama. Ja tu też chcę powiedzieć o samotności, bo to też jest film o samotności, ten serial, o niezrozumieniu samotności i właśnie tym, że nie potrafimy okazać tej miłości, tych uczuć, nie potrafimy też docenić innych. I ja znam też mnóstwo osób, które są samotne. Mówią mi, ja jestem sam, nie wiem, nie mogę znaleźć nikogo, ale w momencie, kiedy pojawia się ta osoba, ten człowiek, na przykład ten mężczyzna, tworzy barierę natychmiast, właśnie nie dzieli się niczym. Jest taki zimny, wycofany, nie okazuje, że ta dziewczyna, kobieta mu się podoba. No, kobiety z kolei udają, że na przykład no nie będę do niego <laughs> dzwonić, bo facet powinien dzwonić, ale czasami rzeczywiście ja też wiem, bo ja też taka byłam, że to facet powinien adorować, facet powinien dzwonić, ale naprawdę czasami warto, żebyśmy my zadzwoniły, oczywiście nie cały czas, bo można coś przełamać, można też stracić wartościowego człowieka, jeżeli to oczywiście jest wartościowy człowiek, a nie jakiś zwykły typek, ale No niesamowite właśnie jest to, jak czasami, kiedy my się otworzymy, my podejdziemy do kogoś, jakby wyciągniemy tą rękę, czy na zgodę, czy właśnie pokażemy swoje uczucia, że słuchaj, zależy mi na tobie, ty mi się podobasz, naprawdę jesteś przystojny, to wtedy ta druga strona też się otwiera. Oczywiście nie zawsze, no ludzie są jednak bardzo, no bardzo nieświadomi, bardzo potrafią odpychać, nawet wielką miłość potrafią odpychać. Ja też znam takie przypadki. Wielka miłość, która się nie spełniła, bo dana osoba takie miała kompleksy, tak była, nie wierzyła w siebie, że jakby uważała, że to się i tak skończy, i tak to się skończy, i tak ta kobieta z nim nie będzie. I zakończyła dany związek, który mógłby trwać. Po prostu tak nie wierzyła w siebie, tak była przekonana, że ta osoba i tak odejdzie, więc po co w ogóle tworzyć związek, skoro ta osoba i tak za rok zniknie, a nie było wiadomo, jak to się wszystko rozwinie, więc to takie też zakładanie negatywów z góry nie ma żadnego sensu. Ale mówię Wam, naprawdę bardzo dużo się nauczyłam, bo ja już dojrzałam do tego, że uczę się na cudzych błędach, nawet jeżeli to są błędy filmowe, tak, i częściowo wymyślone, to uczę się na tym i bardzo przeżyłam ten serial, bo już we mnie wiedziałam, że zaczęłam oglądać parę odcinków i wiedziałam, że ten serial muszę obejrzeć cały jakby, wszystkie odcinki dość szybko, że nie mogę jakby czekać między odcinkami, więc musiałam mieć też czas na to i musiałam też udźwignąć ciężar, bo jest to bardzo taki serial o emocjach, bardzo silnych emocjach. Ja naprawdę podziwiam tych aktorów, bo oni musieli naprawdę być <laughs> wykończeni, bo przecież oni grają, tak? To się nie dzieje naprawdę. No, ale tak na zakończenie powiem, no to co mówię zawsze, że jeżeli uśmiechamy się do kogoś, mówimy dobre rzeczy, przytulamy, to tworzymy dobrą karmę, więc to zawsze do nas wróci później. Nigdy nie wiemy kiedy. Może wrócić właśnie w takim momencie, kiedy sami będziemy tego potrzebować. Więc jeszcze raz, o właśnie, przytulam Was teraz, każdego, kto ogląda. <laughs> Nie wiem, jak to pokazać. I na razie.